Dzień dobry, przy mikrofonie Jakub Dymek.
I Marcin Giełzak, a to jest podcast Dwie Lewe Ręce i witamy Was w kolejnym odcinku z serii LEWYPROSTY. O czym ten dzisiejszy monograficzny odcinek? Pogadamy trochę o mitach. Znacie mity greckie, niektórzy znają nawet nordyckie, a my porozmawiamy o mitach polskich i tym chyba najbardziej naczelnym dla naszego życia społecznego, to znaczy socjal zabije nas wszystkich. No a skoro socjal, to oczywiście pięćset, osiemset plus, które znowu rozpala dyskusję na tle jego podwyżki, waloryzacji, tego na jakich warunkach ma być wypłacany i kto na niego zasługuje. My w mity się nie będziemy bawili i spróbujemy te mity raczej rozproszyć, więc Jakubie, jakie, jakie mity rozpoznałeś, no i jak można je skontrować wiedzą?
Świadczenie pięćset plus, a być może wkrótce już świadczenie osiemset plus ma tę magiczną właściwość, że ilekroć przywołasz je w, na platformach społecznościowych, czy będzie to Twitter, Facebook, czy dowolna inna z tych platform, to niechybnie, pomimo że minęło już osiem lat od wprowadzenia tego świadczenia i wydawałoby się, że wszystkie wątpliwości zostały rozwiane, niechybnie pojawią się osoby, które będą upierać się przy jednym z bardzo wielu wspomnianych przez ciebie mitów. A to, że Polska przez pięćset plus bankrutuje lub za chwilę zbankrutuje, lub że mamy jakiś tajny, ukryty dług, który to pięćset plus finansuje i gdy tylko ów dług wyjdzie na jaw, to okaże się, że wszystko to było opłacane tajemniczym, pustym pieniądzem, który nie ma pokrycia w rzeczywistości i stanowi jeden wielki, sztuczny, księgowy trik Mateusza Morawieckiego. To jest jedna linia tych mitów. Druga linia owych mitów mówi coś następującego. Otóż świadczenie pięćset plus owszem działa, ale działa w taki sposób, że ludzie biorą to świadczenie, przestają pracować, zamykają się w domach, przepijają te pieniądze i nic z tego dla nas wszystkich nie ma. Stąd potem biorą się takie propozycje, o jakich będziemy rozmawiali za chwilę, czyli przekazanie waloryzacji świadczenia pięćset plus tylko dla pracujących. Tyle tylko, że mamy rok dwudziesty trzeci i można by oczekiwać od uczestników debaty publicznej, że trochę się już douczyli, trochę doczytali, coś tam wiedzą i skonfrontowali te mity z rzeczywistością. Otóż dziś zadłużenie Polski, jeżeli mierzymy je odsetkiem produktu krajowego brutto, jest mniejsze niż w roku dwa tysiące piętnastym, kiedy rząd Ewy Kopacz oddawał władzę. Co więcej, to zadłużenie ma dzisiaj lepszą strukturę. Otóż dzisiaj w polskim zadłużeniu mniej jest walut zagranicznych i aktywów zagranicznych, które są obciążone większym ryzykiem i co więcej, ci pożyczkodawcy też są bardziej niebezpieczni, a więcej długu mamy u siebie w złotówkach, w polskiej walucie, którą sami emitujemy. To jest zmiana na korzyść tej struktury. Co więcej, dziś wyższe są rezerwy Narodowego Banku Polskiego i jak powiedział mi to jeden ze świetnych polskich ekonomistów niedawno, trudno nazwać sytuację niebezpiecznego zadłużenia taką, w której mamy więcej rezerw niż zagranicznego długu, bo to oznacza, że możemy z naszych zaskórniaków, tych publicznych zaskórniaków, ten dług jednorazowo spłacić. Które gospodarstwo domowe mogłoby pochwalić się taką sytuacją, że swoje wszystkie kredyty mogłoby spłacić tylko z oszczędności? Cóż, państwo polskie może. No i wreszcie, co więcej, nie ma żadnego ukrytego, tajemniczego długu, który e, zaciągnął polski rząd, aby sfinansować pięćset plus i który tworzy podwaliny pod tę oszukańczą piramidę finansową, ponieważ owszem, dług jest wyprowadzany poza kontrolę parlamentu do różnych funduszy i można mieć do tego pretensje, można to krytykować z różnych punktów widzenia, ale cały polski dług jest ukryty tak złośliwie i tak przemyślnie, że znajduje się w Eurostacie. I tam właśnie zadłużenie sektora finansów publicznych Polski można odnaleźć. Jest ono napisane wprost, dość jednoznacznie i co więcej, cyklicznie jest ono uaktualniane i cyklicznie takie szacunki publikuje także nasze Krajowe Ministerstwo Finansów. No i to jest ta pierwsza dziedzina. Otóż nie zbankrutowaliśmy od pięćset plus. Finanse państwa nawet się w wielu dziedzinach, prawdę mówiąc, polepszyły, no a perspektywa, że zbankrutujemy od niego lada dzień, jest równie odległa, nic na to nie wskazuje. Druga linia mitów, która dotyczy tego, że ludziom zwyczajnie się chcie, nie chce pracować. Panie biorą, piją, nic nie robią i żyją jeszcze jak paniska z tą szóstką dzieci. Również nie wytrzymuje konfrontacji ze statystykami czy z danymi, bo nawet te najbardziej proste, oględne dane, które publikuje cyklicznie Główny Urząd Statystyczny dotyczące zatrudnienia czy aktywności zawodowej, wskazują, że nie tylko pięćset plus nie zniechęciło Polaków do pracy, ale że mamy dziś do czynienia z rekordowo wysokim wskaźnikiem aktywności zawodowej, wyższą aktywnością zawodową kobiet i rekordowo niskim bezrobociem. Szereg badaczy związanych ze Szkołą Główną Handlową, ale także z Głównym Urzędem Statystycznym i kilkoma innymi uczelniami przyglądało się programowi pięćset plus przez szereg lat i rzeczywiście na początku były powody, żeby podejrzewać, że wprowadzenie programu pięćset plus, szczególnie w regionach z wyższym bezrobociem, ma negatywny wpływ na aktywność zawodową kobiet. Gdy jednak to świadczenie przestało być powiązane z progiem dochodowym, innymi słowy, kiedy nie trzeba było już rezygnować z pracy lub pracować na czarno, żeby zaniżyć swoje dochody i móc to świadczenie otrzymać, cały negatywny efekt wyparował. Okazało się, że gdy świadczenie ma charakter uniwersalny, nie jest powiązane z dochodem i nie trzeba zaniżać swoich dochodów w zeznaniach podatkowych czy pracować na czarno, to po prostu F- zjawisko porzucania pracy, by się załapać na pięćset plus, stało się statystycznie e, nieistotne i po roku osiemnastym, dziewiętnastym, a już na pewno dwudziestym możemy po prostu powiedzieć sobie otwarcie, że efekt programu pięćset plus czy świadczeń społecznych na polski rynek pracy i na aktywność kobiet na tym rynku pracy jest statystycznie pomijalny. Te liczby tych kobiet, które podjęły pracę, tych kobiet, które prac-, z pracy zrezygnowały, tych, które odłożyły decyzję o podjęciu pracy, jest na tyle niewiele i te liczby na tyle wzajemnie się bilansują, że trudno mówić, aby jakaś katastrofa na polskim rynku pracy się wydarzyła. Zapytacie, skąd to wszystko wiem? Otóż wiem to z badań, które są regularnie publikowane i już, żeby nie przedłużać, powiem tyle, że opisy, linki, odnośniki do dużej części z nich postaram się zostawić.
pod tym odcinkiem, abyście sami wszyscy mogli przekonać się, że sytuacja nie wygląda tak tragicznie, jak przekonują was komentatorzy w ogólnopolskich mediach, a nieco bliższa jest temu, co właśnie starałem się przekazać. Katastrofy nie było, Polacy pracy nie rzucili, nie rozlała się po kraju plaga alkoholizmu, a polski dług publiczny dalej jest jak najbardziej pod kontrolą.
Ty się zająłeś tym, co mówią eksperci, to ja się zajmę tym, co mówią ci, którzy są ich krańcowym przeciwieństwem, czyli politycy, no bo jesteśmy w przededniu kolejnej sejmowej batalii e, dotyczącej osiemset plus. No więc posłuchałem na przykład Bartłomieja Sienkiewicza, który uświetnił swoją obecnością program Tomasza Lisa i który ku mojemu zaskoczeniu w gruncie rzeczy mówił jak socjaldemokrata. Można powiedzieć, że Sienkiewicz mówił Zandbergiem. Powiadał bowiem, że tego typu świadczenia to jest zupełny europejski standard, ale i europejskim standardem jest przecież to, że są one prawem i powinny być one waloryzowane. Jeżeli zmienia się sytuacja ekonomiczna, no to trzeba to uwzględnić przy wypłacie świadczenia i to, co dawniej było pięćset, teraz na przykład powinno być osiemset, żeby cel społeczny, dla którego w ogóle świadczenie zostało obmyślane i wprowadzone, mógł się dalej realizować. Więc szapoba, panie pośle. Natomiast o jak bardzo byłem zdziwiony, kiedy słuchałem z kolei byłego ministra pracy i polityki społecznej Władysława Kosiniaka-Kamysza, który z kolei przemawiał, nie przymierzając jak konfederata. No, mówimy o mitologii. On, skoro mitologia, no to i muszą być mityczne stworzenia i taką mityczną istotą <laughs> zaczyna być polska welfare queen, to znaczy polska zasiłkowa królowa, świadczeniowa cesarzowa, która nie pracuje, która nie dokłada się do wspólnej puli, a ma potąd, żyje znakomicie i bawi się świetnie. Pytanie brzmi tylko, jak to prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego wyliczył, że ktoś mając nawet dwójkę dzieci i niechby nawet dostawał tysiąc sześćset złotych, to jak za te pieniądze mógłby wieść owe bajońskie życie? Mało tego, pytanie, gdzie tych ludzi szukał. No, kiedy Ronald Reagan szukał Welfare Queens w Ameryce, to po wielu latach poszukiwań znalazł jedną, która idealnie realizowała jego, jego typologię. Tymczasem, jak słusznie zauważyłeś i mogę to tylko uzupełnić, nie tylko, że Polacy nie migają się od pracy, Polacy pracują jakoś szczególnie chętnie na tle innych Europejczyków. Mamy drugie najniższe bezrobocie w Unii Europejskiej. Mamy osiemnaście milionów pracujących, co stanowi rekord. Mamy jeszcze nadal sytuację, w której bardzo nam daleko do tak zwanego dylematu postępowca, jak się w literaturze nazywa sytuację, w której chcemy z jednej strony być hojni, przyzwoici, ludzcy względem imigrantów, który, którzy przybywają do kraju, a z drugiej strony osłaniać znajdujący się pod coraz większą presją system socjalny. Otóż u nas w ogóle nie ma tego problemu, ponieważ my, inaczej niż na przykład Anglia, nie dokładamy do imigracji netto, tylko imigracja pomaga nam łatać dziury chociażby w zusie. Więc z czym nas tak naprawdę zostawia Władysław Kosiniak-Kamysz i ludzie, którzy argumentują podobnie jak on?
Ci, którzy nas oglądają regularnie, wiedzą, że kiedyś trochę rozmawialiśmy na temat modelu Espinga Andersena, czyli modelu, który informuje nas o tym, jaki dokładnie rodzaj państwa dobrobytu w danym kraju się realizuje. No, propagandowo model konserwatywny to jest Recep Tayyip Erdoğan, który stoi przed lokalem wyborczym i rozdaje banknoty ludziom. Wiadomo, kto jest na górze, kto jest na dole, pan ma, pan dał, pan rzucił, trzeba na niego głosować, to wtedy się odwdzięczy. Takim modelem była też Ameryka, kiedy zaczęła budować swoje państwo dobrobytu w latach trzydziestych. Dla przykładu były świadczenia dla kobiet oczywiście, pod warunkiem, że nie pracowały. Dla białych kobiet, naturalnie. No i druga sprawa, były świadczenia potencjalnie i dla czarnych Amerykanów, tylko stosowny urzędnik musiał powiedzieć, że dają oni rękojmię dobrego charakteru. I myślę, że nie zdziwię was bardzo, jeśli powiem, że przez kilkadziesiąt lat jakoś nie dawali rękojmi, ilekroć dochodziło do spotkań, a patriarchalność tego modelu szła tak daleko, że jeżeli przyłapano kobietę na tym, że jakiś mężczyzna gości w jej domu i domniemywano, że może jest jej partnerem, chłopakiem, narzeczonym, to zabierano jej wszystkie świadczenia, no bo ma jakiegoś chłopa i powinien się z nią, e, powinien się nią zająć. A jeśli uważacie, że to jest odległa przeszłość, to parę lat temu dokładnie coś takiego powiedział w jednym z wywiadów Jeb Bush, że nie powinno być państwa opiekuńczego, tylko mężczyźni powinni się opiekować kobietami i problem byłby z głowy. A lider, a lider P S L-u proponuje nam liberalne państwo e, opiekuńcze, to znaczy e, takie, w którym z grubsza chodzi o to, żeby nie ruszyć e, w struktury społecznej, czyli żeby ona nie była bardziej równa po tym, jak wszystkie transfery wykonamy, a po drugie chodzi o to, żeby świadczenia pozostały utowarowione i to utowarowione niejako w dwójnasób, czyli to nie są prawa, które nabyliśmy. Teraz ja mam prawo, ja swoje prawo egzekwuję, tylko ja po pierwsze muszę dać wkupne, czyli muszę płacić odpowiednie składki, żeby w ogóle mieć to prawo, a następnie, jak już dostanę swoje pięćset czy osiemset złotych, to na rynku muszę je wydać na świadczenia <laughs> zdrowotne, więc mam system liberalny do kwadratu.
Ilekroć coś napisze się o, o świadczeniach w polskim internecie, to jeszcze ujawnia się jedna grupa, o której zapomniałem powiedzieć, a o której mi przypomniałeś. Otóż grupa e, reformatorów, e, samozwańców. Otóż to są ludzie, którzy mają niesłychanie dużo kreatywnych pomysłów na to, jak program pięćset plus powiązać z różnymi wymogami. Albo na przykład będzie się go tracić, gdy nie pracuje się osiem miesięcy, albo będzie się wydawać go tylko tym, którzy jakoś udowodnią, że pracują odpowiednio ciężko, albo tylko rodziny, które są odpowiednio biedne, powinny je dostawać, albo waloryzacja powinna być tylko dla tych, którzy utrzymają pracę wystarczająco długo, albo powinno wprowadzić się odrębne progi, no mniej dla tych, którzy nie pracują, więcej dla tych, którzy pracują. W tym kierunku idzie propozycja Hołowni i Kosiniaka-Kamysza.
I ja sobie pomyślałem trochę złośliwie, czytając te wszystkie najróżniejsze propozycje reform, obwarowania pięćset plus kolejnymi progami, wprowadzenia kolejnych wymogów. Pomyślałem sobie tak, gdyby tylko ci ludzie byli równie kreatywni w wymyślaniu rozwiązań problemów, a nie kolejnych problemów. Gdyby nie szukali tak bardzo, z tak wielkim entuzjazmem, kreatywnością i prawdziwą twórczą werwą sposobów na to, jak komuś zabrać te świadczenia i jakie kolejne utrudnienia w ich otrzymywaniu wprowadzić, tylko żeby pomyśleli tak, jakby tutaj coś rozwiązać, polepszyć działanie czegoś, może jak gdzieś w jakimś obszarze zniwelować nierówności. No ale cóż, muszę jeszcze chwilę na to poczekać. Ale skoro wywołałeś propozycję Hołowni i Kosiniaka-Kamysza, to ja od razu powiem, na czym polega główny problem z nią. Otóż problem powiązania waloryzacji świadczenia pięćset plus z tym, czy ktoś pracuje, polega na tym, że to jest pomysł na zabranie części budżetu gospodarstwa domowego tym, którzy tracą pracę. Więc jest on w polskich okolicznościach podwójnie sadystyczny. Dzisiaj, rzecz jasna, sytuacja na rynku pracy, jak powiedzieliśmy, jest rekordowo dobra, więc właściwie nikt by nie zauważył różnicy. Co najśmieszniejsze, nie zauważyłby różnicy nawet budżet państwa. Gdybyśmy wprowadzili waloryzację tylko dla tych, którzy pracują, bo prawdę mówiąc, wskaźnik aktywności zawodowej jest bardzo duży, bezrobocie rekordowo niskie, więc koniec końców budżet państwa by na tym aż wcale tak dużo nie zyskał. Natomiast co byłoby praktycznym skutkiem wprowadzenia osiemset plus tylko dla pracujących i pięćset plus albo zero plus dla tych, którzy nie pracują? Otóż dałoby to niezwykłą przewagę na rynku pracy pracodawcom i firmom. Otóż mieliby oni w swoim ręku takie narzędzie dławienia wzrostu płac i dalej przymuszania pracowników pod groźbą utraty pracy i świadczeń do akceptowania gorszych warunków. No bo zaraz, jeżeli coś zrobisz w pracy źle, albo postraszymy cię zwolnieniem, albo no, zbliża się koniec twojej umowy, no to wiesz, mój drogi albo moja droga, lepiej zgódź się na, te, na ten brak podwyżki, ale miej te swoje osiemset plus, niż nie zgódź się na brak podwyżki i strać wszystkie świadczenia. Byłby to paradoksalnie też, przypominam e, wszystkim, którzy potępiają państwowe rozdawnictwo, byłby to także program dopłacania do pensji z budżetu państwa i karania za bezrobocie. Nie wiem, jak w etyce chrześcijańskiej, do której, jak rozumiem, przyznaje się i Hołownia, i Kosiniak-Kamysz, mieści się im taki pomysł na to, by tych, którzy pracę utracą, karać, a tych, którzy ją zdobędą, dodatkowo wynagradzać. I cóż, dziś nie jest to problem realny, jest to problem teoretyczny, ale wyobraźmy sobie tylko, jak koszmarne napięcia, podziały między Polakami i tak naprawdę wielką społeczną agresję wywołałoby realnie egzekwowanie podobnego schematu w sytuacji, gdyby coś na rynku pracy się pogorszyło. Otóż wówczas na przykład obywatele Ukrainy, którzy są w stanie zgodzić się na niższe stawki, dostawaliby z automatu osiemset plus, a Polacy, którzy stracili pracę i nie chcą podejmować kolejnej pracy za mniej, byliby tych świadczeń pozbawieni. Jaką receptą na koszmarny, nacjonalistyczny, etniczny, szowinistyczny konflikt by to było, nie chcę nawet sobie wyobrażać.
Dokładnie tak, a najlepiej przecież stać na gruncie bardzo prostej zasady, którą intuicyjnie każdy rozumie. Wszyscy, którzy dorzucają się do puli bez względu na to, jakiej są narodowości i tak dalej, póki dorzucają się do puli, to mogą w tej puli partycypować, a jednocześnie rozumiemy, że są takie sytuacje, w których człowiek traci pracę nie ze swojej winy albo musi porzucić pracę nie ze swojej winy. Dla przykładu, a co jeśli ktoś ma ciężko chore dziecko i musi się nim zajmować nieustannie, albo rodzica? Czy w takiej sytuacji ta osoba ma nie porzucać pracy i spisać swoje dziecko na straty, ponieważ w przeciwnym wypadku będzie podejmować decyzję, czy ma je nakarmić, czy ma się nim opiekować? Jest to kompletnie nieprzemyślane i bezsensowne. Jak sądzę, odwołuje się to jedynie do głębokiej potrzeby elektoratu, którą swego czasu już zresztą część badaczy zdiagnozowała, aby elektorat ten mógł poczuć, że pięćset plus jest dobre, czy osiemset plus, tak długo, jak długo dotyczy nas, a nie dotyczy ich. I trzeba znaleźć jakiś ich i im trzeba zabrać. A to wszystko jeszcze, wspomniałeś pracodawców, ja dorzucę przedsiębiorców. No przecież temu towarzyszą propozycje P S L-u zmierzające ku temu, żeby ZUS dla przedsiębiorców był dobrowolny, bo argumentuje się, że przedsiębiorca ponosi szczególne ryzyko, no i w danym miesiącu może nie mieć na ZUS. Dobrze, a jak w danym miesiącu nie ma na przykład na ryczałt, to też nie powinien płacić podatków, no bo nie ma. A jeśli spółka z o o, która zatrudnia ludzi, tworzy miejsca pracy, tworzy P K B, no nie ma teraz na to, żeby zapłacić stosowne składki, to powinna być zwolniona i płacić tylko wtedy, kiedy ma takie życzenie. To się zbiega w czasie z tym, że Sejm pracuje także nad tym, żeby na przykład mały ZUS Plus mógł dotyczyć przedsiębiorców bez limitu czasowego. Żeby ulga na start nie dotyczyła tych, którzy ostatnio rozprowadzili działalność sześćdziesiąt miesięcy temu, ale już tylko dwadzieścia cztery miesiące temu. I muszę powiedzieć, że pierwszy raz chyba w życiu zgadzam się z Jeremim Mordasewiczem i Lewiatanem, którzy skrytykowali tą propozycję z lewej strony, wskazując na jej antyspołeczność. Znaczy, jeżeli Lewiatan dochodzi do sytuacji, w której staje wobec ciebie jako Olof Palme albo Willy Brandt, to znaczy, że naprawdę peron ci odjechał. Bo Lewiatan według mnie bardzo przytomnie powiedział, że przecież prowadzimy do sytuacji, w której ludzie nie będą płacili zusu, więc żeby mieli minimalną emeryturę, to trzeba będzie robić ogólnospołeczną zrzutkę na ich świadczenia i wszyscy je zapłacą.
Zrzutkę, tak, tak, tak.
Ty je zapłacisz, ja je zapłacę, kasjerka w Biedronce je zapłaci i tak dalej. Mało tego, zwrócili uwagę na fakt, że no, rozumiemy ulgę jednorazową. Ja też ją popieram. Okej, pracowałeś na etacie, zaczynasz pracę jako przedsiębiorca, nie wiesz jeszcze, czy biznes ci wypali, nie wiesz, z czym to się je. Miej ten rok na przykład, żeby się w tej sytuacji odnaleźć. Ja to popieram. No ale nie na zasadzie, że raz spróbowałeś, a potem masz drugi pi- pierwszy biznes, potem masz trzeci pierwszy biznes i cały czas masz kolejny start. No start z definicji jest jeden. No oni jeszcze dorzucili jeden argument.
który aż tak bardzo obcy mi nie jest, to znaczy pewna selekcja naturalna, czy słuchaj, jeżeli no już kolejny rok robisz ten biznes, no i cały czas cię nie stać na to, żeby ZUS zapłacić, to może to po prostu nie jest dla ciebie. Nie każdy musi być przedsiębiorcą. Naprawdę, w najbogatszych krajach stosunek przedsiębiorców do wszystkich pracujących nie jest aż tak wysoki. On jest bardzo wysoki w biednych krajach, bo tam nie ma korporacji i wielkiego budynku za rogiem, gdzie możesz pójść pracować, czy jasnego laboratorium, czy fabryki, no tylko tam jeden facet łowi ryby, drugi pastuje buty, trzeci handluje złomem. I ja podziwiam tych ludzi, że oni umieją z niczego znaleźć sobie pracę i, i wyżywić swoją rodzinę, ale w krajach, do których aspirujemy, życie jest nieco łatwiejsze pod tym względem i niechaj będzie i łatwiejsze dla nas.
To ja powiem jedną rzecz, która się wydaje być z lewicowego punktu widzenia, tego lewicowego w Polsce punktu widzenia kompletną herezją, ale jestem po szeregu rozmów z ludźmi, dla których te zasady rozliczania w Polskim Ładzie i te naliczanie składki, potem jej zwracanie, różne progi, różne wyliczenia, różne proporcje okazały się być wyjątkowo niekorzystne. I tutaj ja z kolei zaskoczę cię być może, że też zgadzam się w tym momencie z częścią organizacji polskich pracodawców, którzy mówią, że mamy w Polsce patologię oskładkowania mikroprzedsiębiorstw i trzeba coś z tym zrobić. Ja uważam, że gestem odwagi będzie, jeżeli my w lewicowym podcaście powiemy, że tak, trzeba coś z tym zrobić, ponieważ dziś w Polsce olbrzymie korporacje nie płacą e, podatków albo płacą je w bardzo niewielkim stopniu i są bardzo preferencyjnie traktowane przez polski rząd, a z kolei patologiczny model transformacji trzeciej R P wypychał masę ludzi na fikcyjne samozatrudnienie i zmuszał ich do zakładania firm, które firmami być nie powinny. Dzisiaj te same firmy, które nigdy nie powinny były powstać, tak? To powinny być po prostu inne formy działalności, z kolei ok- okazuje się, odnajdują bardzo niekorzystne zasady y, płacenia zaliczek na ZUS, y, co podkopuje zaufanie do całego systemu i niektórych skłania do zamknięcia owej y, działalności. Y, I jest to realny problem. Otóż jest to realny problem nieproporcjonalności tych obciążeń, ponieważ wielka korporacja, którą stać na bardzo dużą obsługę prawną, sobie to zoptymalizuje, a co najśmieszniejsze, ta wielka korporacja i tak wypchnie masę podwykonawców na samozatrudnienie i powie, to wy się tym martwcie. Natomiast jest jednak moim zdaniem coś w Polsce głęboko niesprawiedliwego, że pani, która prowadzi malutki zakład krawiecki gdzieś tu na mojej ulicy, albo jej sąsiadka, która prowadzi malutki sklepik z artykułami gospodarstwa domowego, jedna i druga zamknęły w tym samym czasie tę działalność. Jest tutaj coś głęboko podejrzanego, gdy jednocześnie ten sam rząd, który tak otwarcie retorycznie niby walczy z zagranicznym kapitałem, cały czas temu zagranicznemu kapitałowi ułatwia robienie biznesu. I teraz, to nie był mój głos, bynajmniej, za poparciem tak zwanego dobrowolnego zusu, bo niejednokrotnie nazywaliśmy ten pomysł pomylonym. I tę opinię podtrzymuję. Natomiast musimy pamiętać, że ten system jest wspólny i obciążenia powinny być jakoś lepiej rozłożone, a pomysł Prawa i Sprawiedliwości, żeby tak, a gdzie Platforma idzie jeszcze dalej, czyli de facto likwidacji P I T u tak naprawdę, znaczy wprowadzenia tak wysokich kwoty wolnej, tak wysoko położonej od P I T u, żeby nikt go prawie nie płacił, a jednocześnie dopłacanie z tego samego P I T u do służby zdrowia czy zusu, które, zamyk- które nie domykają się z kolei z powodu tego, że coraz więcej osób szuka legalnych i nielegalnych sposobów na uniknięcie składek, jest mechanizmem głęboko patologicznym. Dobrowolny ZUS, tak jak widzi go Hołownia, Kosiniak-Kamysz czy może Konfederaci, nie jest rozwiązaniem, ponieważ dobrowolny ZUS w ich wydaniu to jest tak naprawdę transfer pieniędzy do pracodawców kosztem przyszłych emerytur ludzi, którzy dzisiaj tam pracują i kosztem tak naprawdę systemu finansowego. Otóż do dobrowolnego zusu, pamiętajcie, i tak wszyscy dopłacą. Dopłacą pod postacią albo niższych emerytur dla wszystkich i to będzie, i to będzie po prostu realna cena tego, że dzisiaj komuś zdjęliśmy z barków obowiązek płacenia zusu, tylko że za to na przykład w przyszłości dziesięć milionów ludzi będzie otrzymywało niższe emerytury. To jest jeden sposób płacenia za to. Natomiast drugi sposób płacenia za tak zwany dobrowolny ZUS to jest oczywiście fakt, że co prawda ktoś nie zapłaci zusu, ale i tak lukę generowaną przez ten, przez ten niezapłacony ZUS będzie musiał pokryć z podatków dochodowych lub innych podatków pośrednich, które refinansują dziurę w zusie. Cóż, liberałowie mówili kiedyś, nie ma darmowych obiadów, ale jednak jak się okazuje wierzą, że są dobrowolne składki, świadczenia, a obowiązkowe ich wypłacanie i gwarantowana wysokość. Otóż tak być nie może, jednego z drugim pogodzić się nie da.
Zadanie jest więc klarowne. Rozbijajmy fałszywą solidarność drobnego przedsiębiorcy i wielkiej korporacji, ale jednocześnie dbajmy o solidarność nas wszystkich jako obywateli w zakresie ciężarów, jakie musimy nosić i w zakresie świadczeń, które nam się po prostu należą.
A ja ostatnie zdanie, wiem, że dużo mówiłem, ale ostatnie zdanie, bo obiecaliśmy w tytule tego odcinka, że powiemy o problemach z pięćset plus. To ja powiem, jaki jest prawdziwy problem z pięćset plus czy osiemset plus. Otóż prawdziwy problem ze świadczeniem rodzinnym Rodzina Plus nie polega na tym, że wypycha kogoś z rynku pracy, ani że rozleniwia, ani że zadłuża Polskę. Prawdziwy problem z tym świadczeniem polega na tym, że ryzykujemy, że wszystkie wydatki socjalne, czy wszystkie wydatki społeczne i cała y, opiekuńcza funkcja państwa w Polsce zostanie podporządkowana tylko jednemu wielkiemu megaprogramowi z, ze stratą dla wszystkich. Ze stratą dla jakości edukacji, ze stratą dla y, świadczeń dla opiekunów osób z niepełnosprawnościami, y, świadczeń dla tych, którzy musieli zrezygnować z pracy, by opiekować się bliskim y, lub członkiem rodziny, ze stratą dla y, w ogóle całego państwa opiekuńczego. Dlatego bowiem, że choć stać nas na pięćset plus, to nie jest problem, aby je sfinansować, to widzimy już teraz, na co zwrócił moją uwagę i którego serdecznie pozdrawiam, doktor Marcin Wroński, świetny ekonomista, to mamy do czynienia z innym zjawiskiem. Otóż nas stać na pięćset plus, tylko w tym samym czasie wydatki Polski na szereg istotnych dziedzin, w tym na przykład na szkolnictwo, po prostu pozostają na stałym, niezmienionym poziomie w realiach rosnącej gospodarki i nijak nie kompensują wyższych wydatków związanych z inflacją, czy w ogóle nie kompensują ambicji Polski. Podobnie jest z opieką czy służbą zdrowia. Otóż finansujemy niejako pięćset plus za cenę nierozwijania innych dziedzin życia, które z punktu widzenia opiekuńczej funkcji państwa są nie mniej ważne. Dziś w Polsce wiele osób jest zadowolonych z tego, jak działa, yy, działają świadczenia rodzinne. pięćset plus naprawdę pomogło zlikwidować biedę yy, i awansowaliśmy z jednego z państw na ostatnich miejscach w Europie, jeżeli chodzi o wydatki na politykę rodzinną, na jedno z pierwszych. Ale co to oznacza? Że skoro jesteśmy już na jednym z pierwszych miejsc w polityce rodzinnej, to znaczy, że tutaj już duchy transformacji zostały przegnane. Tutaj już coś osiągnęliśmy. Tu naprawdę Polska ma się czym pochwalić, ale zaniedbuje inne rzeczy. I świadomie prowadzi politykę, w której wszystko podporządkowane jest tym, aby rodziny płaciły jak najniższy P I T i dostawały jak najwyższe świadczenia. Natomiast ci, którzy znajdują się w innej sytuacji, ci, którzy nie są rodzinami na niskim P I T albo rodzinami z dziećmi i ci, którzy wreszcie potrzebują korzystać z innych form polityki opiekuńczej państwa niż bezpośrednie świadczenia rodzinne, są pozostawieni. Ryzyko, problem i dzisiejszy dylemat wokół osiemset plus to nie to, czy nas stać na samoświadczenie, tylko czy stać nas na tak konsekwentne omijanie innych dziedzin i wypychanie innych wydatków przez tak naprawdę dzisiaj dwa, dwie najbardziej pęczniejące pozycje w polskim budżecie: zbrojenia i świadczenia rodzinne. To skądinąd jakby byłoby świetne podsumowanie polityki PiS, rozwojowej, rozwojowej polityki Prawa i Sprawiedliwości. Zbrojenia i świadczenia.
Ocenia Jakub Dymek z podcastu Dwie Lewe Ręce, a ja nazywam się Marcin Giełzak.
<laughs>
To był kolejny odcinek z serii LEWYPROSTY, serii, gdzie monograficznie podejmujemy jeden wybrany temat. Z wami słyszymy się już na koniec tego tygodnia, gdzie znowu wrócimy do naszego pełnego formatu ponad dwugodzinnego. Jeżeli to, co robimy, wam się podoba, jeżeli chcielibyście takich rzeczy widzieć, oglądać, słuchać, czytać więcej, bo mamy też przecież nasz newsletter, to zachęcamy was do tego, żeby wesprzeć nas na Patronite. Znajdziecie naszą stronę na patronite kropka pl slash D L R jak dwie lewe ręce.
A my najmocniej dziękujemy i słyszymy się już za parę dni. Dobrego popołudnia, do usłyszenia.
Cześć.